Cześć! Cześć! Dzisiaj chcemy pokazać Wam naszego nowego kucyka My Little Pony. Nie jest on niestety z saszetek, jest on z McDonaldu, dlatego chcemy go jak najszybciej pokazać. No więc zapraszam do oglądania. Naszym nowym kucykiem z McDonalda jest taka oto <clears throat> prześliczna Rainbow Dash. Jest ona przepiękna, bardzo nam się podoba. Jest to, jest ona z McDonaldu. Ma ona inny znaczek jak zwykła Rainbow Dash. Ma ona mniej też właśnie kolorów i ma inne kolory. Na przykład na ogonie ma inne kolory. Jest to właśnie taka seria, która ma włosy. Ma ona właśnie małe skrzydełka. I tutaj ma taki podniesiony, podniesione kopyto. I bardzo podoba mi się ta Rainbow Dash. Jest ona prześliczna i no czekajcie na nową serię z My Little Pony. Yy, tym razem z saszetek, ponieważ na pewno mi jakąś mama niedawno kupi. Niedługo, za niedługo kupi. Dlatego właśnie no. Bardzo ładna jest ta Rainbow Dash i naprawdę zawsze na nią patrzę. Strasznie mi się ona podoba yy, i to jest cała nasza Rainbow Dash. I zobaczcie, jak ona mniej więcej się prezentuje. Tudu. <laughs> Oto ona, oto właśnie Rainbow. Nie wiem, ale chyba ktoś jeszcze z mojej klasy ma taką Rainbow Dash, ale nie wiem, czy tylko ja takiej nie mam. Czy tylko ja taką mam. Nie wiem, na przykład zakręcona Bianka może mieć. Tutaj na przykład i ściągnę y, gumkę. Zobaczcie, jak ona wygląda bez gumki. Już go chcę ściągnąć, bo to się trudno trochę ściąga. Ech, ściąg. Ściąga się. O, już się ściąga, ściąga się, ściąga się. A nie, nie ściąga się. Okej, jakoś udało mi się ściągnąć tą przeklętą gumkę. Chcę tylko szybko <clears throat> zakręcić Rainbow Dash ogon. O takiej zakręcam ogon, tak żeby były fajny, kręcony. Muszę przytrzymać troszeczkę i puścić. No. No i tak wygląda też bez, bez tego. Jednak mi się bardziej podoba z gumką. Dlatego takie zaplecze. To jest naprawdę fajna fryzura dla niej. O. O.
Przepraszam. Już wracam. Tutaj trzeba tylko zawiązać. Ale to jest trudno wiązać, bo wiecie, gumka lumbens, także trochę no trudno. Ale już jest po problemie, zawiązałam kucyka Rainbow Dash. Takiego właśnie. O! Jest. Można jej jeszcze zrobić warkocza, ale mi się raczej ten warkocz nie uda, ponieważ jej włosy się strasznie tak rozdwajają i może być mi trochę trudno, ale staram się właśnie teraz zrobić jej warkocza. O w jednej czy czwartej mi się udało, ale ona ma takie trochę trudne włosy do wiązania. No udało mi się mniej więcej zrobić to. No tak, ale też nie jest idealnie, no ale może teraz się udało nawet, to to zwiążę. I może tą końcówkę jakoś tak zakręcę i będzie ładnie wyglądać. Jak widzicie, wiążę tutaj. Chcę, żeby to się ładnie udało. No i mniej więcej udało mi się to tak. Wygląda tak ta Rainbow Dash. Może nie za bardzo mi się ten warkocz dla niej udał. Ale mam nadzieję, że jakoś się tam udało. No. Także to już tyle i mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia. Pa!